Kochani, witajcie, witajcie. Czy już wiecie, gdzie jesteśmy? 3, 2, 1. Witajcie w Warszawie. Tak, idziemy teraz właśnie na śniadanko do Baken i spotykamy się z moją kumpelą, z którą nie widziałam się 8 lat, a studiowałyśmy razem, więc mega się cieszę. Tu jakaś koleja, chyba do kościółka właśnie. Lecimy, ładna pogoda, chociaż chłodno. No i padał śnieg, więc uhu. Lecimy, lecimy, lecimy. I gołąbki. No, witajcie, moi drodzy, witajcie. Dobra. Dom. Jałmużna, a nie, to dla ludzi bezdomnych. To tak, no. Zobaczcie, jak ładnie. Ludzie już chodzą, mimo że jest godzina 12, to nie można powiedzieć, że jest wcześnie, ale bardzo przyjemny dzień, pogoda. Fajnie, że śnieżek posypał i będziemy zwiedzać. Zwiedzanie Warszawy. Mężulek mówi, że mu się bardzo podoba. Słuchajcie, jest tyle ludzi, że ja jestem po prostu w szoku. I oczywiście nie ma Warszawy bez TVP, ale nie wiem dlaczego TVP Polska tu jedzie. Nie wiem, co tu będą robić. Tam mamy Stadion Narodowy, tu piękna choinka. I cute. Jest ładnie, bardzo ładnie. Mamy znowu szczęście, wiecie? Mieliśmy w Krakowie szczęście i tutaj też mamy szczęście. I jest ślicznie. Można chillować, spacerować, fajnie. Mega się cieszę. Wiecie co, nie byłam tyle czasu w Warszawie, że po prostu no nic z tego nie pamiętam, co tu się dzieje. Klimacik jest. Sprzedają tu różne ponczusie. Podziwiamy, zwiedzamy. Będziecie mieli ze mną taki walk, spacer po Warszawie. Cafe Vergiano. Naleśniki, look, they have naleśniki. Tutaj też jest jakieś zapiekanki. Ładniutko. Zapiecek. O, pierogarnia. Chyba słyszałam o niej. Krakowskie Przedmieście. I think this one is a good one. Pierogi they sell.
Yeah, I think I saw this really good price.
Yeah. We can come later. Jazz Hotel and Spa. Ale ładnie. Ej, powiem wam, no nie wiem. O, Wedel. It's chocolate. Wedel, Polish one. Like in US we have Nutella, so here Wedel.
No powiem wam, że nie wiem, czy Warszawka, czy Kraków. What do you think? Warsaw or Kraków?
Warsaw.
Warsaw. Dla mężulka Warszawka. No jest tak, no nie wiem. Inaczej. Fajnie, fajnie. Idziemy, spacerujemy po Warszawce. Tyle, kochani, bo to będzie nuda po prostu. Nie chcę. Polski smak. Tu jakieś kolejki też. I know here somewhere that Magda Gessler restaurant too. We should try. Taste of Poland. Gościnie. O, ludzie już sobie grzane winka piją w południe, a co tam? Gościniec polski, pierogi. Ale my zmierzamy do Baken. Mówię wam, tak jak widziałam instagramerki, youtuberki polecały. Wyglądało to super i nasza kumpela też powiedziała, że jest pyszne. Tu, jako jestem taka ślepa, no nie mam pojęcia nawet, co to jest. Za budynek. Kościół. Wygląda jak kościół. Nie śmiejcie się, ale nie byłam w Warszawie z 10 lat może. W ogóle nie pamiętam nic. Może zahaczycie i zobaczycie kogoś słynnego, chodzącego po rynku. No. Zakładam rękawiczkę, bo już zimno. Tu gołąbek. Mówi wam dzień dobry. No i spędźcie ten dzień razem z nami, kochani. Dobra, moi kochani, tutaj mamy Bazylikę Świętego Krzyża, która jest chyba strasznie znana. Zresztą. Wow. A tu Court of Jesus. No, piękne, piękne. I tu też coś. Wiem, że tam jest pomnik Mikołaja Kopernika. I to się ciągnie, ciągnie, ciągnie. Ładniutko. Bardzo nam się podoba, naprawdę bardzo nam się podoba Warszawka. Muszę się w ogóle jak ładnie udekorowany sklep. Manufaktura cukierków. Ślicznie. Wow, bardzo mi się podoba. No a my dalej zmierzamy, kochani. Zostało nam 15 minut spacerkiem. Dojdziemy do naszej miejscówki na brunch, lunch, no bo to już wiecie. O, tu lawendę sprzedają, wow. Nie, jest mega cute. Naprawdę chyba bardziej mi się podoba niż Kraków, naprawdę. Tak jak z mężulkiem rozmawiamy, ale Kraków i Warszawka jak najbardziej na propsie.
Uuu, tu jak super w filiżance. Spacerek po mieście. Ktoś mi ostatnio napisał, żebym pokazywała więcej miasta niż siebie. Tak więc mam nadzieję, że ten film Was usatysfakcjonuje, moi drodzy. Tak. No i tam mamy, moi kochani, Muzeum Narodowe. A tutaj palma, palma w centrum Warszawy, zimą. Uhu. Nie trzeba po Florydach jeździć. Już wysłałam do mojego wujaszka, bo on ma obsesję na punkcie palm. I już mu wysłałam, że po co jechać na Florydę, jak można, kurczę, w Warszawie to samo mieć. <laughs> No. I tu oczywiście aleje jerozolimskie. Mhm. No i słuchajcie, patrzcie, co my tutaj widzimy. Wódka Gessler na widelcu, tu jest sklep, restauracja. Przyjdziemy może wieczorem, jak się uda. Tu już jest mniej. Mniejszy tłum, mniejsze, wiecie, zgromadzenia ludzi. No. A to chyba jest plac Trzech Krzyży, jak dobrze pamiętam. Moi drodzy, jesteśmy coraz bliżej do baken.
I can tell, but I'm not sure if it's some.
I słuchajcie, moi
There is the Palace of Culture.
Oh, that's tower?
drodzy, idziemy do Pałacu Kultury, to jest moja Emily piękna i ona nas oprowadza teraz. Zjadłyśmy przepyszne taki lunch, śniadanko, nie wiem, jak to nazwać nawet, brunch.
Brunch.
Brunch, baken, polecamy. No i co? Po 8 latach, co, moja droga?
Na żywo.
Na żywo, prosto z Warszawy! Woohoo! No, idziemy do Pałacu Kultury teraz. Zobaczymy najważniejszy punkt, tak?
Tak.
Czekaj, ja tak trzymam ten telefon.
Symbol of Warsaw.
Symbol of Warsaw! Zaczynamy! Lecimy z najlepszym przewodnikiem.
Który myli jedno z drugim, ale...
I mamy Pałac Kultury, moi drodzy. Mamy, idziemy, będzie fotka.
Ja się Starbucksie.
O, Starbucks jeszcze, no tak. <laughs> W Warszawie trzeba zaliczyć Starbucksa. No. Tutaj gdzieś jest, tak?
Chyba na lewo, ile dobrze pamiętam.
Okej. Dobrze.
I was doing on the way. How come it turned off?
Idziemy pod pałac. Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. Ale ty mówisz, że to nie jest nic ciekawego, co?
Nie wypowiadam się, bo...
<laughs> Emilka się nie wypowiada, bo będzie. Dobra, też się nie wypowiadam. Piękny jest. Co ty chcesz? To jest, wiesz, wisienka na torcie w Warszawie, nie?
No taki symbol, można powiedzieć.
Taki symbol, dobrze. <laughs> Dobrze. Dobrze. No nie wiem, pani.
Ale to też jest trochę tricky potwierdzić.
Moi kochani, jesteśmy w Pałacu Kultury i lecimy na taras widokowy. Tu jest kolejka do kas, ale nam pani powiedziała, że można kupić online i bez kolejki wtedy. Idziemy w zupełnie dosłownie tam, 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 tam. Bezkolejkowo, pach, pach. No i fajnie, zobaczymy Warszawę z Pałacu Kultury. I zobaczcie, jakie widoki. USA w Warszawie, moi kochani. Mega. Tutaj jest napisane, będzie lepiej, coraz lepiej. Już jest dobrze, nie?
No.
Nie jest źle. Nie, Polska jest piękna. No lubię Warszawę. Lubię Warszawę. Mega. Uhu, 30. piętro, Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. I śnieżek też jest. Haha.
A little bit saved, and it was through the river. It's like Praga district, like here.
Uh-huh.
And here everything was totally destroyed. Maybe some fundament.
Aha.
They were one business area called Mordor, and later it
Mordor.
Mordor?
stopped being Mordor, like it's from the Lord of Rings.
Like Lord of the Rings?
Oho! A tu mamy Warszawa Centralna.
And later they changed it and
Tu jest właśnie dystrykt biznesowy, Emilka mówi. Mordor.
nie, Mordor był, to jest bardziej popularny.
Był Mordor? Mhm. I zobaczcie, to wygląda tutaj tak. Mamy wszędzie okna otwarte, można sobie patrzeć, podziwiać, oglądać. No i jest fajnie. Jest fajnie. Nie ma tłumów. O, tu sobie siedzą ludzie, proszę bardzo. No cute, cute. Ale zimno jest tu, nie? Zimno. Aha.
Drugi koniec.
A tu, moi drodzy, lodowisko. Też widzimy, no ludzie jak mróweczki.
Ej, ale cool to wygląda.
Kolejne. Mega, mega, naprawdę. Pięknie. Nocą chyba jeszcze fajniej niż w ciągu dnia.
Zdecydowanie. I też na Starym Mieście.
Nie?
Nie wiem, czy widzieliście lodowisko na Starym Mieście?
Nie!
To tam zajebiście teraz to musi wyglądać.
Tak? Wow, no to zaraz pójdziemy na Stare Miasto i ten śnieżek fajny. Super. Uhu.
Możesz zrobić...
Moi drodzy, a tutaj to jest po prostu śmiech na sali. Tu mamy Pałac Kultury, tu mamy Galeria Studio, a tutaj ta białe pudło to będzie, raczej jest już Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Tak więc Emilka mówi nam, że po prostu było wiele spekulacji na ten temat, wiecie, ludzie walczyli o to, że no jak można takie pudło wybudować na środku, kiedy tu mamy Pałac Kultury i wiecie, takie piękne budynki ze sztuką, z posągami. No to jest Warszawa, to jest Warszawa, tam jest teatr dramatyczny. Więc jak następnym razem przylecimy do Warszawki, to na pewno trzeba będzie się udać gdzieś do teatru, właśnie pochodzić po muzeach. Chciałabym mężulka wziąć do Muzeum Powstania Warszawskiego. No, wiecie, nie ma czasu, nie ma czasu, ale lepszy rydz niż nic. Tak więc cieszę się bardzo, że jesteśmy oprowadzani. No, Emilce mega wdzięczni. I idziemy jeszcze teraz na herbatkę, oczywiście zimową, bo no to jest must have, to jest must have. No i potem jakiś obiadek, chillera, może jeszcze Łazienki Królewskie, ale zobaczymy. A jak nie, no to trudno, następnym razem. Like it? Do you like it? Yeah. Nice. I lecimy, Warszawa! Nie, wiecie co? Warszawa mega mi przypomina Chicago. Tak więc normalnie bardzo lubię. Jeszcze fun fact, tutaj Uberami są taksówkarze. Tak więc to jest hit. To jest po prostu hit.
O!
O, sorki.
Dobra, o Jezu.
Dobra.
With these influencers and YouTubers when they are going.
O tak. No ten jest lepszy, taki bardziej. No i słuchajcie, trafiliśmy na kolędników, moi drodzy. Patrzcie. No i proszę bardzo, kolejne lodowisko. To jest inne niż te, co widzieliśmy z Pałacu Kultury.
Tak, zdecydowanie.
Ślicznie. Ludzi, ludzi, ludzi. Na herbatkę na razie nie poszliśmy, bo jest za dużo ludzi, ale może nam się uda później. Na lodowisko też nie idziemy, bo boimy się, że wiecie, ktoś nas zrani i będzie kicha. No i jeszcze księżyc. Uhu, ładnie. I jak widać plac zamkowy. No i tak. Jest i zamek oczywiście za tą sceną. Nie wiem, co tam będzie, ale You're making me shy.
Ty, może chcesz tu usiąść, ja cię nagram.
Nie! Gdzie?
No co, no będziesz machać.
Nie, nie, nie. Pokazuję. To jest spacer po Warszawie. I próbujemy iść teraz do Bazyliszka, żeby coś zjeść i zobaczymy. Trzymajcie kciuki, bo w tej miejscówce z herbatką niestety trzeba by było bardzo długo czekać i mam nadzieję, że później nam się uda tam wpaść. A tutaj jest Polka Magdy Gessler. A no ludzi jest, Jezu, powiem wam szok.
But it's a lot of people here.
Wow.
I think that it has to be some concert because generally here is a lot of people, but not as much as
Proszę bardzo, wesołych świąt. Nie, szaleństwo to jest. Patrzcie, ile ludzi tutaj jest. To jest jak mrówek, jak mrówek. No i dotarliśmy, słuchajcie, do Bazyliszka. Jest koleja, ale będziemy czekać i wiecie, zobaczymy. Choineczki są. I tu zobaczcie, jaki ładny bazyliszek, proszę bardzo. No ale tu już popatrzcie, szybko się rusza kolejka. Mam nadzieję, że niedługo wejdziemy, zjemy i będzie pięknie. I siedzimy, kochani, w bazyliszku. Tu jest słynne lustro, w które bazyliszek popatrzył, a tam mamy jarmark za oknami, a to jest pierwsze piętro, tak więc patrzymy.
Sala z lustrem.
Co?
Sala z lustrem.
Tak, sala z lustrem. Ogromne menu. Nie wiem, coś będziemy zaraz brać, czy polskie danie, czy coś takiego. Słynne dania. Proszę bardzo, mają sznycel.
To taki wiedeński bardziej sznycel, nie?
No, tak. No, trzeba coś popatrzeć. Wow. No, hej, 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 sokoły, omijajcie.
It's
No, no. Dobra, co to jest? Wiśniówka. Dobra, na zdrowie. Do dna? Dobra. Słuchajcie, próba numer 2 po bazyliszku. Lecimy do... A to nie tak... T-shirt?
Yes, I'm sorry.
<laughs> Dobra, lecimy.
Zepsułam ci nagranie.
<laughs> Idź, idź.
Przepraszam.
Let it go, let it go. Run, run, run. Szybko, szybko, szybko. Miejsca nie będzie, miejsca nie będzie. Dobra, idziemy, zobaczymy. Idziemy do... Oho. No chyba nie.
Ojej, to jaka?
Dwie grupy.
Powiem Wam, że ta miejscówka to jest sztos. To jest sztos. Mają herbatki, napary, deserki. No zaraz będziemy coś wybierać. Emily nam doradzi, co tu wybrać.
Oh, she will tell us.
Ciekawe.
So which one is this?
No i słuchajcie, moi drodzy, jest po 22. Herbatka wypita, która była przepyszna, więc serdecznie polecam. Same fusy. Tak, dokładnie. Piliśmy jedną białą herbatę, grzańca, białego, czerwonego i była szarlotka dla mężulka. No i teraz zobaczcie, jak pusto jest w porównaniu do tego, co było jakieś 2-3 godziny temu. Choina. No jeszcze świąteczny vibe. Kiedy oni tu już wszystko będą te zdejmować świecidełka?
Nie wiem, pewnie przełomem stycznia, lutego pewnie coś, tak mi się wydaje.
O tak? Mhm.
Chyba.
O, tu jeszcze nawet są pootwierane te budki. Patrz. Wow.
Życie nocne trwa.
Życie nocne trwa. Tu jakiś, nie wiem, też restauracja, czy jakieś kluby, nie wiadomo co. Michelin? Where it says?
It's Magda Gessler, I told you.
O, ale it's Michelin Star Restaurant?
And I checked that this one. But it has not also too many opinions, to be honest.
O, mhm.
Like 4.1 or something.
Uuu, ale czemu myślisz, że tu kuchnia warszawska?
Wiesz, no bo się czepiają zawsze, jak ktoś jest.
No tak, Gesslerowej się trzepiają, no. Tutaj zobaczcie, jak ładnie. Idziemy, idziemy, będziecie widzieć nocny spacer po Warszawie. Tak więc tak. Apteka. Aptekę wszędzie się pozna po tym znaczku, nie?
Prawda.
Jak, how it was? Apteka in German? Apteken? Tu herbatkę chyba nawet też serwują, nie?
Chyba grzańca.
Jak ktoś czeka. Grzańca? Myślałam, że herbatka. Nie no, ślicznie. Chyba jest najlepiej chodzić tak mega późno, nie?
Znaczy, no przede wszystkim
No dzisiaj, moi drodzy, Emily była naszym pięknym, wspaniałym przewodnikiem. No i no miejscówki super.
Cieszę się.
Ten cały bazyliszek, mega, no sznycle superowskie. No i co jeszcze? Mężulek wziął kaczkę, same fusy, nie, herbatka.
Same fusy.
To chyba pobija wszystko, ta herbatka. No Starbucks był.
Starbucks był do porównania z Ameryką.
Tak, ale no smakuje identycznie. Warszawski Starbucks czy amerykański to samo. Pałac widokowy, ten taras widokowy Pałacu Kultury.
No, w
Polecamy. Nie wiem, chyba dużo jest opinii, że jest słabo i w ogóle, ale myślę, że jak ktoś jest pierwszy raz, to mega jest super zobaczyć. Tak raz w życiu, nie?
Tak, no ja byłam pierwszy raz.
No, więc Emily była pierwszy raz, my też byliśmy pierwszy raz i jesteśmy zachwyceni, a tu...
I śniadanko twoje wymarzone w Baken.
Jakie? O, śniadanko w baken, no. Ojej, ej. No mega polecam, kurczę, przenosimy się do Warszawy. Miał być Kraków, Wrocław odpada, lecimy do Warszawy.
Zapraszamy.
Zapraszamy. No, tak więc na dzisiaj to tyle. I jeszcze pewnie zobaczymy się, moi drodzy, jutro, więc z Emily zobaczymy się, mam nadzieję, niedługo znowu.
Również mam nadzieję.
Tak, no więc tak. I jeszcze ostatni widok na Stadion Narodowy, napis Warszawka i można lecieć i do następnego. Uhu.